Sam jestem... Dla, dla, znaczy, dlaczego próbuję jakkolwiek pokazać, że scenariusz mógł być różnoraki tak naprawdę? Bo sam około dwa lata temu miałem taką sytuację, kiedy to napisałem, nagrałem Insta Stories, że jestem chory i tylko cycki mogłyby mnie pocieszyć. To było takie humorystyczne Insta Stories, po którym nie spodziewałem się żadnego odzewu. Jak się, jak się okazało, wtedy napisało do mnie, napisało do mnie trzy dziewczyny, które w pierwszej wiadomości wysłały swoje cycki, yy, pisząc, że życzą, życzą mi powrotu do zdrowia. No i yy, jedna z tych dziewczyn, jak wszedłem na jej profil, no to wydawało się to być dla mnie podejrzane, dlatego że nie miała żadnych zdjęć twarzy ani nic. Miała tylko jedno zdjęcie, w którym stała oddalona z jakieś dziesięć metrów dalej w grupie, w, w, w grupie znajomych czy, czy rodziny, nie wiem. No ale generalnie to było zdjęcie, po którym ciężko było wywnioskować, czy dziewczyna ma lat osiemnaście, czy ma lat dwadzieścia, czy, czy ma lat, nie wiem, czternaście. No i jak zobaczyłem to zdjęcie, wydało mi się to podejrzane, że nie jest z góry,
Greku przesyła dwa złote i dziewięćdziesiąt jeden groszy.
nie wiadomo z góry ile ma lat.
Ale kamerzysta też odpierdalal swoje, i co internet zapomniał, Leksiu skuli głowę przeprosi i zapomną, wiadomo odjebal, ale te dziewczyny samego szponcil, a potem drama.
No nie, no, nikt nie zapomniał w, w przypadku kamerzystów, nie przesadzaj. E, no ale dobra. Ja odpisałem na tą wiadomość, zapytałem się w pierwszej kolejności dziewczyny, ile ona ma lat w ogóle, bo, bo mówię, sytuacja wydawała mi się delikatnie podejrzana. Powiedziała chyba, że ma siedemnaście, jak się nie mylę. Generalnie tak, taki spoiler tylko powiem, że kurwa, te cycki miała serio duże i w życiu bym nie powiedział, że z wiekiem może mnie kłamać. Wysłała później kolejnych parę zdjęć. Ja też nigdy akurat tej dziewczyny o zdjęcia nie prosiłem, czy nie namawiałem, nie chciałem, sama wysyłała. Nagrała mi filmik, jak twerkuje. Wysłała mi zdjęcia jakieś inne cycków, wysłała mi zdjęcie dupy. No generalnie pisała różne dziwne rzeczy, pytała mnie, czy mogłaby do mnie przyjechać. Ja też, ja też nigdy w życiu do niej się pierwszy nie odezwałem, no bo, no po prostu mi się nie chce. Ja z reguły mam tak, że jak już ktoś do mnie napisze, to, to mogę odpisać, ale sam nie inicjuję rozmowy, bo, bo nie mam na to ani czasu, ani chęci, no po prostu mam, mam inne zajęcia w życiu. No i jak się finalnie okazało, tak się finalnie okazało, dziewczyna miała lat trzynaście. No i wiecie, przypadek, w którym ktoś was oszukuje, wysyła kurwa zdjęcia w pierwszych wiadomościach, to teraz pytanie brzmi, kto jest temu winien? Osoba, która to zdjęcie otrzymała, czy osoba, która to zdjęcie wysłała, kłamiąc przy tym, że ma kurwa więcej lat? Więc też, też łatkę pedofila jest komuś łatwo, łatwo przyklepać, więc ja bym, ja bym był ostrożny, jeżeli chodzi o takie oskarżenia.
Też uważam, że winni są rodzice. Zresztą ja odbyłem, ja odbyłem rozmowę z ojcem tej dziewczynki. Też ojciec był bardzo negatywnie nastawiony od samego początku do mnie, jakby sugerując, sugerując, że ja jestem winien te, temu, co, te, tego, co robi jego córka. E, odpisałem mu, żeby przejrzał sobie wiadomości, że wielokrotnie pytałem, ile ma lat, no i, no i nigdy w życiu nie prosiłem jej o żadne zdjęcia. E, I chciałem mu jakby zasugerować, że fajnie byłoby jednak porozmawiać ze swoim dzieckiem i patrzeć, co ono robi w internecie, no bo dla mnie trzynastoletnia dziewczynka jest kurwa dzieckiem. Jak ja miałem trzynaście lat, to biegałem za piłką na podwórku albo, albo grałem w Metina. Nie myślałem nawet o tym, żeby, żeby komukolwiek zdjęcia swojego penisa pokazywać. No i facet, facet generalnie nie był za bardzo skory do rozmowy, wręcz przeciwnie, był, był bardzo agresywny, yy, starał się mnie, starał się mnie mm, szantażować, że jak do niego nie przyjadę i z nim w cztery oczy nie porozmawiam, to zgłosi sprawę na policję. Tylko że no problem polegał na tym, że no nie miał czego zgłosić, no bo, no bo nie doszło do przestępstwa, prędzej to on by miał problemy z, z faktem, że trochę to jak sutenerstwo wyglądało. No to przez telefon z nim rozmawiałem i mu powiedziałem, że nie moja wina, że ma córkę kurwę, pewnie żona też mu się kurwi, żeby wypierdalał. No i na tym, no i na tym się skończyła rozmowa, a uwierzcie mi, naprawdę podchodziłem do tego bardzo poważnie, chciałem być miły i kulturalny, ale z tym facetem się kurwa nie dało normalnie rozmawiać, bo na początku troszkę mu współczułem, bo jak ja bym miał córkę, która takie rzeczy odpierdala w internecie, no to też, też miałbym, <laughs> miałbym jej to za złe, więc chciałem, chciałem podejść z sercem i z jakimś tam, z jakimś tam zrozumieniem, ale no niestety, no, no nie dało się.
E...